Open BIM Layout jest to program, który umożliwia tworzenie kompozycji rysunków z różnymi widokami, przekrojami na podstawie modelów B I M. Także nie jest to po prostu zwykły rysunek, jest to, jest to model już istniejący na platformie, zdefiniowany w różnych programach. I jak, jak można zamodelować tego typu rysunek? Byśmy sobie na przykład mogli zdefiniować najpierw tutaj bibliotekę. W tej bibliotece byśmy mogli zdefiniować różne sceny, które chcemy przedstawić. Dla każdej sceny byśmy mogli aktywować różne elementy. Na przykład jeśli byśmy nie chcieli pokazywać mebli, możemy sobie wyłączyć tę warstwę. Także w bibliotece przygotujemy, przygotowujemy tak naprawdę to, co chcemy pokazać, a potem byśmy dodali sobie arkusz, na przykład A dwa, i byśmy wstawili sobie tutaj takie okno, byśmy sobie wstawili scenę uprzednio zdefiniowaną w tej bibliotece, na przykład architekturę. Byśmy sobie wybrali jakieś piętro tej architektury. Oczywiście tutaj są nazwy hiszpańskie, ale dlatego, że ten, że ten projekt został utworzony po hiszpańsku, po hiszpańsku, ale gdybyśmy utworzyli go po polsku, to oczywiście wszystko by było po polsku, tak? Także to są troszkę nazwy własne tych pięter. Także byśmy sobie wybrali widok, scenę, widok, skalę. Skalę możemy w zależności od zoomu sobie dobierać. Możemy sobie też ustawić stałą skalę. Możemy sobie przesuwać scrollem i tak dalej. Ciekawą opcją programu jest tryb. Możemy wydrukować, możemy przygotować normalny obraz taki w kolorze, obraz monochromatyczny, czyli obraz czarno-biały lub obraz wektorowy. Obraz wektorowy nie, nie traci informacji, gdy na przykład będziemy przybliżać czy oddalać ten rysunek, ale on też wymaga większych, większych możliwości komputera. Nie aż takich, ale powiedzmy bardziej lek-, lekko ma większe wymagania niż taki powiedzmy normalny obraz kolorowy czy obraz monochromatyczny, czyli też czarno-biały, ale nie w grafice wektorowej. Także po dobraniu skali, która nas interesuje, po dobraniu widoku tego, tego budynku, który chcemy przedstawić, Jak już mamy wszystko zdefiniowane, klikamy po prostu poza naszą ramką, poza obszarem tego okna i program zapisuje rysunek. Także możemy tutaj przybliżać, oddalać i pomimo, że się wydaje, że to jest zwykły rysunek, taki jak w programach typu C A D, wcale tak nie jest. Jest to rysunek, który niesie ze sobą informacje ze środowiska B I M. Na przykład, jeśli byśmy chcieli w tym momencie zmierzyć jakieś elementy, wykrywa nam automatycznie tutaj meble, wykrywa nam ściany, tak żebyśmy mogli wybrać sobie na przykład, ile mierzy jakiś element i wykonać ten, ten pomiar. Możemy też tworzyć etykiety. Tutaj mamy wiele opcji tworzenia etykiet. Na przykład w opcji automatycznej, tutaj forjado, czyli strop po hiszpańsku, program nam rozpoznaje strop, strop pomiędzy mieszkaniami. Także są to informacje dotyczące konkretnie tego modelu. Możemy również wpisywać tekst sami, na przykład jakiś tytuł, tytuł rysunku. Możemy zmieniać potem jego, jego wielkość, jego czcionkę, także naprawdę tutaj możliwości są bardzo szerokie. I w ten sposób byśmy mogli przygotować taką kompletną prezentację takiego budynku z różnymi widokami. A co najlepsze, jeśli w jakimkolwiek etapie projektowania, w jakimkolwiek modelu by naszły jakieś zmiany, to po prostu trzeba się połączyć z, z, z platformą bim Server Center z poziomu tego programu, zaktualizować informacje, z których pro, które program czerpie do tworzenia tych rysunków. Te wszystkie ustawienia biblioteki, sceny, skali, tego wszystkiego zostanie, po prostu model się zmieni. Czyli na przykład jeśli byśmy usunęli w innym programie, w programie CYPE Architecture jedno okno, to gdybyśmy zaktualizowali w tym programie model, to by to jedno okno zniknęło, wszystko by pozostało bez zmian, a, a po prostu zmiana modelu zostałaby naniesiona od razu na rysunki. Nie muszę chyba mówić, ile to pracy może zaoszczędzić takiej osobie wykonującej projekt, która musi pamiętać, że to trzeba usunąć, to trzeba podpisać. Także tutaj te zmiany są wprowadzane na bieżąco, aktualizując wszystko z platformą bim Server Center.
Po zakończeniu tworzenia tych rysunków, o tutaj też jest właśnie opcja rendera, tutaj te rysunki, które widać tutaj na, na tym arkuszu, to jest właśnie program tego naszego, to jest projekt tego naszego budynku, ale właśnie zrenderowany na podstawie pliku F B X. Także możliwe jest taka, stworzenie takiej szczegółowej grafiki.